Tłum ludzi wokół mnie, ale takich przyjaznych, naprawdę bardzo miłych. I w pewnym momencie trzymam to w jednej ręce mikrofon, w drugiej parasolkę, tak czuję dziwny ciężar na parasolce. Popatrzam, taki wielki, olbrzymi gołąb usiadł mi na tej parasolce tęczowej. I w tym momencie, no cóż, nie mogłam przepędzić, bo to bydle siedziało jak, jak przyklejone. To był skok na głęboką wodę w dwa tysiące szesnastym roku, trzy lata temu dokładnie. Dostałam propozycję przejścia do Telewizji Polskiej, a rzeczywiście wcześniej w samej Brukseli byłam od dwa tysiące piątego roku jako korespondentka najpierw tygodnika Wprost, który mnie oddelegował do pracy w Brukseli przez wiele lat, a później po tym jak zmienił się zarówno właściciel Wprost, jak i także profil polityczny tej gazety, ja zmieniłam gazetę, niekoniecznie poglądy. Zatem w, później pracowałam w dzienniku Gazecie Prawnej i później w tygodniku Do Rzeczy. No i była ta propozycja, aby przejść do T V P, co rzeczywiście było dużą zmianą, bo jednak jeżeli chodzi o wiedzę merytoryczną, to jedno, ale jest kwestia warsztatu, jest kwestia tego, że inaczej zupełnie się pisze tekst, inaczej się mówi do kamery, do telewizji. To jest zupełnie inna, inna praca. No i tutaj nie było specjalnie takiego czasu ochronnego, możliwości przygotowania się, wdrażania stopniowego, no bo sytuacja tak wyglądała, że z różnych względów, także częściowo obiektywnych, musiałam po prostu dokonać nagłego skoku do głębokiej wody. Co może też jest dobre, bo wtedy człowiek się mobilizuje i stara się jak najszybciej podołać temu działaniu, ty, ty, temu, co się stało. Jeden z moich szefów powiedział mi później, jak rozmawialiśmy po paru miesiącach, mówi: słuchaj, były dwie opcje. Albo utoniesz, albo się nauczysz szybko pływać. Ja wierzyłem, że ty jesteś silna, silna, twarda, więc ty się nauczysz pływać. Ja mówię, no dobrze, a co by było, jakbym utonęła? No to trudno, to byśmy szukali kogoś innego. To jest przede wszystkim przemieszczanie się, reagowanie na bieżącą sytuację. O ile w przypadku zwłaszcza tygodników, do których przez, przez lata pisałam, wymyślałam sobie tematy na spokojnie, jakieś analizy pisałam, miałam czas tydzień mniej więcej na przygotowanie tekstu. Mogłam się do tego przygotować i raczej to było, to była moja inicjatywa, mój pomysł na jakiś tekst. Mniej zdarzało się oczywiście, że coś nagłego się działo i wtedy musiałam to skomentować, jakoś napisać tekst. Natomiast w przypadku dziennikarstwa telewizyjnego, właśnie bycia korespondentem, to jest często, najczęściej reagowanie na to, co się dzieje, bo zamachów terrorystycznych nie jesteśmy w stanie przewidzieć, zaplanować. A to się jednak czasami zdarza. Pewnych sytuacji właśnie chociażby pożar katedry Notre Dame, chociażby y, jakieś strajki potężne albo Jakieś wydarzenia po-, polityczne, których, które są nieprzewidziane, tego się nie da zaplanować wcześniej. Zatem trzeba błyskawicznie umieć sobie zorganizować dla siebie i dla operatora oczywiście plan, więc moje życie, to, <laughs> tak się śmieję, że składa się z dwóch czynności. Pakowanie się i rozpakowywanie się. W międzyczasie oczywiście też szybciutko rzut na stronę internetową, szukanie hotelu w danej miejscu, tam gdzie mamy jechać, bo bardzo dużo czasu spędzamy jeżdżąc, przemieszczając się samochodem, ale też samolotami, jak są jakieś dalsze wyprawy. Kiedy pojechaliśmy na likwidację tak zwanej dżungli pod Calais, trzy dni spędziliśmy w, z operatorem w dżungli, na noc tylko wracając do hotelu. I tam nie było policji w środku nawet, więc właściwie w, całe szczęście, że nic się nie stało, ale różnie mogło być. No bo to jest, to są sytuacje, które są ryzykowne. No i w takich momentach zazdroszczę trochę koleżankom, które siedzą na placu Powstańców Warszawy, czy w innych właśnie stacjach telewizyjnych, siedzą w studiu, gdzie jest ciepło, wygodnie, można wypić kawę, ktoś się zajmie naszym wyglądem, nie trzeba się stresować tym, co się dzieje dookoła i nagłymi jakimiś okolicznościami, nawet tak głupimi, jak to, że przecież ile było takich sytuacji, to każdy dziennikarz, który na ulicy pracuje, zna to z własnych przeżyć, że stoimy, jesteśmy przygotowani do wyjścia na żywo, już jestem podłączona, kamera ustawiona, mamy wybrany plan, że na przykład za moimi plecami jest albo jakiś budynek typu parlament, Komisja Europejska, Pałac Prezydenta we Francji. Mamy ładny plan, wszystko jest ustawione, po czym łuk triumfalny, po czym nagle dwie minuty przed moim wejściem na, na żywo podjeżdża taksówka, która zasła-, ciężarówka, która zasłania cały piękny plan. I w dodatku jest na włączonym gazie, więc cały czas jest hałas i z tej tak, y, ciężarówki albo z autobusu, jeszcze lepiej autobus wycieczkowy, wysypuje się tłum wrzeszczących turystów, którzy drą się tak głośno, że człowiek nie słyszy y, własnych myśli, nie mówiąc o tym, że nie słyszy się tego, co przez słuchawki ktoś z Warszawy próbuje nam powiedzieć. Jedna z bardziej nieprzyjemnych to wydaje mi się, że jednak to było rzeczywiście w Calais, jak byliśmy w, tym, w tej dżungli tak zwanej. Tam nie było policji na miejscu, bo to już była likwidacja, policja była na zewnątrz i w pewnym momencie wokół na, miałam jakieś wejście na żywo, czy po prostu coś nagrywałam i wokół nas wybuchła kłótnia kilku mężczyzn, to jacyś mieszkańcy Erytrei, uchodźcy, z, imigranci z Erytrei bodajże, z którymś z krajów bliskowschodnich się zaczynają kłócić i w pewnym momencie panowie wyjęli noże. I kompletnie się nie przejmując tym, że my stoimy obok, zaczęli się po prostu nożami, przy użyciu noży, a my stoimy dosłownie pół metra dalej, czyli w, nie wiadomo, w którym momencie im odbije, żeby również nas zaatakować. Po czym się też paru z nich odwróciło do nas z furią, że I tutaj przemilczę inwektywy, ale właśnie paparazzi przyszli się, po co tu jesteście, wynoście się stąd, nie potrzebujemy was, wynoście się. I to, to było takie dosyć mało przyjemne, też sam widok też tych część ludzi rzeczywiście. Pamiętam, taki chłopak był chyba piętnastoletni z Afganistanu, który już nie miał rodziny. Jakoś udało mu się przedostać do Europy. Mówi, że teraz marzy o, marzył o tym, żeby przedostać się z tego Calais, podczepić się pod ciężarówkę do Wielkiej Brytanii, ale po dwóch próbach, kiedy o mało co go ciężarówka nie przejechała, bo był podczepiony pod spód i za drugim razem nogi miał połamane, to stwierdził, że jednak już woli zostać w tej Francji, ważne, żeby być w Europie. To jego mi było naprawdę żal. Widać, widać było, że był osobą rzeczywiście i bezbronną, i nie miał jakiejś pomocy. On nam też dał, on nam też powiedział, żebyśmy uciekali stąd, jak tylko zacznie się robić ciemno, bo wtedy się dzieją bardzo złe rzeczy. I drugie takie bardzo silne, tak już kończąc powiem, czas się zbliża, w Barcelonie ogłoszenie wyniku referendum w sprawie niepodległości. To był, o, i to było zabawne doświadczenie. Mam wejście na żywo, słyszę wyniki, że właśnie Katalończycy się opowiedzieli za niepodległością. Tłum ludzi, ja mam wejście na żywo, zaczął siąpić deszcz. Jak wychodziliśmy z hotelu, ja nie miałam swojej parasolki. Pan z recepcji pożyczył mi swoją, więc wzięłam, nawet nie patrzyłam na to, jaka jest. Później się okazało, że była tęczowa. Więc stoję pod tęczową parasolką, tłum ludzi wokół mnie, ale takich przyjaznych, naprawdę bardzo miłych. I w pewnym momencie trzymam to w jednej ręce mikrofon, w drugiej parasolkę, tak czuję dziwny ciężar na parasolce. Ale że mówię na żywo do kamery, więc nie mogę się odwrócić, popatrzeć, co jest na tej parasolce. I widzę, że ludzie się zaczynają trącać, robić mi zdjęcia, śmiać się. W pewnym momencie była chwila, bo właśnie prowadzący mówił dłużej w studiu, popatrzyłam, taki wielki, olbrzymi gołąb usiadł mi na tej parasolce tęczowej. I w tym momencie, no cóż, nie mogłam przepędzić, bo to bydle siedziało jak, jak przyklejone. To musiało bardzo zabawnie w telewizji wyglądać, bo nie dość, że tęczowa parasolka, to jeszcze wielki gołąb siedzący sobie spokojnie na tej parasolce i ja niczego nieświadoma, trzymająca właściwie lokum dla gołębia, które było kiedyś parasolką. Przede wszystkim dobra by była wiedza merytoryczna, bo jednak jeżeli się opieramy tylko na tym, co przeczytamy w agencjach prasowych, to to jest powtarzanie tego, co ktoś powiedział, nie, mo- nie możemy wtedy zweryfikować, więc wiedza merytoryczna, ciekawość świata. Trzeba być ciekawym innych ludzi, wydarzeń, trzeba po prostu, to musi być pasja. Jeżeli się podchodzi do tego zawodu na zasadzie pracuję od ósmej do szesnastej, odbębnię swoje, no to to kompletnie, to, to jest pomyłka, porażka.
To musi być, trzeba być, jak jest ciekawość, jak jest chęć dowiedzenia się tego, jak coś naprawdę wygląda, co ktoś naprawdę myśli, jakie ma poglądy, dlaczego się, dlaczego doszło do zamachu, dlaczego na przykład jest taki wynik wyborów, dlaczego ludzie myślą to i to, to to już jest bardzo dużo, bo to wtedy nas otwiera na innych ludzi. Musi być jakiś rodzaj też wrażliwości, ale też odporności. Teraz właśnie doszłam też do wniosku, że jednak potrzebna jest chyba też siła fizyczna, zdolność do szybkiej regeneracji, bo jak się nieraz pracuje po osiemnaście godzin na dobę, nie ma się możliwości pójścia na obiad, przekąszenia czegoś osiemnaście godzin na dobę, po czym w samochód, trzy godziny snu i na nowo trzeba pracować. To w tym momencie jednak jest też jakaś odporność fizyczna, jednak też jest dobra, ale najważniejsza wydaje mi się, że jest ciekawość ludzi, wrażliwość ich, jakiś zmysł i jednocześnie samo rodzaj myślenia krytycznego, żeby też nie wierzyć bezkrytycznie w to, co nam ktoś powie.